Adrian Zieliński, chyba lekko zmęczony, przecierasz oczy.
A no, no tak, już końcówka, chyba impreza zbliża się do końca, trochę się zasiedziałem, <laughs> ale, ale jest dobrze, no.
Jak ci się podoba, jesteś pierwszy raz na Go Active Show?
Ogólnie na takich targach jestem pierwszy raz. Bardzo fajne, fajne tutaj szczególnie stoisko naszej organizacji, fajne konkursy i ogólnie y, fajne wydarzenie, każdy y, znajdzie coś dla siebie, każdy, jak, który się pasjonuje, pasj-, dla pasjonatów sportu bardzo fajne, bardzo fajna impreza.
A jak zjawisko samych targów oceniasz, bo no to jest specyficzna grupa ludzi. Nie mówię, że zła.
Nie, bardzo pozytywnie, kurczę, takie zainteresowanie też, też jest chyba ogromne, bo, bo już korki tutaj przed, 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 przed tymi halami już ogromne i problem z zaparkowaniem i naprawdę i tłumy, tłumy ludzi, na, no dlatego chyba fajne, fajne, oby więcej takich wydarzeń i mam nadzieję, że częściej będę brał udział w takich imprezach.
Jak tam forma przed Ostródą?
No, no forma jest dobra cały czas, cały czas trenuję, także, także, także mam nadzieję, że, że będzie dobrze. Okres przygotowawczy można powiedzieć, że, że długi, bo po ostatniej walce nie, nie robiłem jakiejś dłuższej przerwy, dłuższego roztrenowania. Cały czas jestem w treningu, także mam nadzieję, że owoce tej ciężkiej pracy pokażę piętnastego czerwca.
Kolejny knockout, tym razem Silva?
No nie wiem, ja nigdy tak nie nastawiam się, czy knockout, czy, czy poddanie. To przeciwnik jest e, na pewno bardzo wymagający i ja postaram dać z siebie wszystko, pokazać, że, że ciężko przepracowałem, że, że nie za darmo dostałem e, szansę walki o tytuł, także, także mam nadzieję, że wszystko pójdzie tak, jak sobie to zakładam.
Czyli ten pas jest oczywiście celem i potem chciałbyś zostać w F E N na dłużej. Gdy go zdobędziesz.
Może potem jeszcze jeden pas, zobaczymy. Tutaj widzę, że jeden double champion, dlatego, dlatego, ale nie wiem, no na razie skupiam się na, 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 na tym zadaniu, które mam teraz. Nie, nie wybiegam y, myślami aż tak bardzo w przyszłość, ale zobaczymy, to wszystko jest możliwe.
No, delikatnie wybiegłeś, więc dopytam, to gdzie byś się chciał w wyższej kategorii bić?
No nie, w sześć jeden. Karol się zawsze ze mnie śmieje, że teraz sześć jeden, także <laughs> nie, no pewnie, że wyższej.
Okej, no dobra, bardzo ciekawe. Powiedz jeszcze, bo no co w, inaczej, przejdźmy do tej gali, która najpierw, czyli piętnastego czerwca Ostróda. Co byś o swoim rywalu powiedział?
No, no to bardzo, bardzo ciężkie zadanie.
Brazylijczyk, jeszcze nie miałem przyjemności się bić z przedstawicielem tej narodowości, ja już trochę walk mam stoczonych, dlatego, dlatego fajnie, o to w tym chodzi, żeby, żeby się sprawdzać, żeby sprawdzać się z najlepszymi, żeby poprzeczkę cały czas sobie podnosić i, i to jest, powiedzmy, tak jakby kolejny, kolejny krok na, w mojej karierze, który, który chcę pokonać i, i wspinać się dalej.
Jak się w ogóle czujesz, Fen? Ło, fani weszli, chyba się z Kijaną będą bili.
Yy, bardzo fajnie, bardzo fajna organizacja. Yy, wszystko jest to, co, co, co potrzeba i otoczka medialna, chociaż do tego ostatnio się trochę odzwyczaiłem od, od długich przerw. Do tej pory była dewiza less show, more fight. Tu jest, powiedzmy, że porówno tego wszystkiego. No to jak to lubi, no każdy znajdzie coś dla siebie. Także ja się cieszę, że jest możliwość walk, że są dobre walki, ma, jest, można się sprawdzić, naprawdę rywal jest wymagający, jak ja już wcześniej mówiłem, także czego, czego chcieć więcej.
No tak, A C A to jednak trochę co innego, natomiast tutaj jest chociażby Polsat, więc to pewnie przyciąga sponsorów.
Yy, ze sponsorami, no też można powiedzieć, że ja nie jestem taki medialny, nie jestem takim showmanem, chociaż, chociaż nie jest źle, duża też w tym zasługa mojego, moich menedżerów, trenerów, także oni, oni tam działają, coś tam, coś tam pozyskują, ale jeśli ktoś by miał ochotę pojawić się <laughs> na koszulce, na czapeczce, na headnie, to zapraszam do, do kontaktu, miejsce jeszcze jest. <laughs>
Z Olsztyna do Ostródy niedaleko, dużo kibiców przyjedzie.
No, no, no mam nadzieję, że, że frekwencja do, dopisze i bardzo bym chciał, żebyśmy zapełnili cały amfiteatr. Dlatego wszystkich zapraszam serdecznie. U-, urlopy rezerwujcie, fajny okres, pogoda, yy, Mazury, jeziora, także, także, także fajna impreza na, na, na spędzenie weekendu.
Taki smaczek na koniec, bo tak sobie myślę, że no na hali jak się bijesz, często jest duszno. A jednak otwarty amfiteatr na świeżym powietrzu, Mazury to chyba lepsze, co? Okoliczności.
Lepsze ciężko mi powiedzieć, dlatego że pierwszy raz będę walczył w takich warunkach. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, że nie będzie za zimno. Także, także, także zobaczymy. No to coś więcej ci powiem ja po gali.
Gadamy po gali. Uderzałeś boksera?
Nie, nie, tu jest trzy tygodnie do, do, do gali, to, to, to łatwo jest o, o, o kontuzję. Dlatego tam nikt mnie, nikt nie wyrzucił wyzwania, dlatego tam sam się nie wyrywałem, tak, także, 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 także nie. <laughs> Po gali spróbujemy, bo to wiesz jak.
Spróbujemy. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Dziękuję.